Witam ponownie. Udowodnimy tym razem, że funkcja f od x równa się x plus dwa przez x minus jeden jest malejąca w przedziale od minus nieskończoności do jeden. Przypomnijmy sobie definicję funkcji malejącej. Funkcja f jest malejąca w zbiorze D wtedy i tylko wtedy, gdy dla każdych dwóch argumentów ze zbioru D, jeżeli x jeden jest mniejsze od x dwa, to z tego wynika, że f od x jeden jest większe od f od x dwa. To będziemy starali się udowodnić. Niech w takim razie x jeden i x dwa będą z przedziału od minus nieskończoności do jeden. Załóżmy dodatkowo, że x jeden jest mniejsze od x dwa. Badamy znak różnicy f od x jeden odjąć f od x dwa. To jest, w miejsce x wstawiamy najpierw x jeden do wzoru funkcji, potem x dwa. x jeden plus dwa przez x jeden minus jeden odjąć x dwa plus dwa przez x dwa odjąć jeden. Żeby odjąć takie dwa wyrażenia, musimy sprowadzić je do wspólnego mianownika. W tym przypadku wspólnym mianownikiem będzie iloczyn tych mianowników, czyli x jeden odjąć jeden, x dwa odjąć jeden. W pierwszym liczniku dostaniemy zatem x jeden plus dwa razy x dwa odjąć jeden. W drugim licznik i mianownik musimy pomnożyć przez x jeden odjąć jeden. Pomnóżmy teraz liczniki, mianowników nie ruszamy. x jeden, x dwa, odjąć x jeden, dodać dwa x dwa, odjąć dwa przez mianowników nie ruszamy, tak jak mówiłam. I drugi licznik x jeden, x dwa, odjąć x dwa, dodać dwa x jeden, odjąć dwa przez mianownik.
Zapiszemy teraz na wspólnej kresce tą różnicę. Pamiętajmy, że tu jest znak minus, on zmieni wszystkie znaki w liczniku na przeciwne. Czyli będzie x jeden, x dwa, odjąć x jeden, dodać dwa x dwa, odjąć dwa, odjąć x jeden, x dwa, dodać x dwa, odjąć dwa x jeden, dodać dwa, przez wspólny mianownik, czyli x jeden odjąć jeden, x dwa odjąć jeden. Przyglądnijmy się temu licznikowi. Okazuje się, że iloczyn x jeden, x dwa się redukuje do zera, minus dwójka i dwójka też się redukują. x jeden mamy tutaj i tu, łącznie tych x jeden jest minus trzy, a x dwa mamy tu i tu i jest ich trzy. Możemy jeszcze na górze wyłączyć wspólny czynnik przed nawias minus trójkę. No i jesteśmy gotowi do określania znaku tego wyrażenia. Zacznijmy od mianownika. Skoro x jeden było z przedziału od minus nieskończoności do jeden, czy było liczbą mniejszą od jeden, to jak od takiej liczby odejmiemy jedynkę, to na pewno jest to liczba ujemna. x dwa też było z tego przedziału, czyli x dwa minus jeden też jest ujemne. Minus trójka jest ujemna, a x jeden minus x dwa, żeby to sprawdzić, wracamy do naszego założenia, odejmujemy stronami x dwa i otrzymujemy x jeden odjąć x dwa mniejsze od zera, czyli tu też jest liczba ujemna. Czyli mamy licznik ujemna razy ujemna dodatnia, mianownik ujemna liczba razy ujemna, czyli dodatnia. Dodatnia liczba podzielona przez dodatnią jest dodatnia. Udowodniliśmy zatem, że nasza funkcja jest funkcją malejącą, ponieważ f od x jeden odjąć f od x dwa wyszło nam większe od zera, czyli f od x jeden jest większe od f od x dwa. Wraz ze wzrostem argumentu maleją wartości funkcji. Dziękuję za uwagę.